Cześć! Opowiem Wam dzisiaj o kolejnej części egzaminu certyfikatowego z języka polskiego na poziomie B jeden. Nakręciłam już kilka filmików o pisaniu i dzisiaj rozpoczynam serię filmików o mówieniu. Może Wam się wydawać, że no, mówienie jest banalne, jest łatwe, o czym tutaj my mówić, jak tutaj się do tego przygotowywać. Siadam, mówię, ktoś mi zadaje pytania. No ale na egzaminie to mówienie nie jest takie oczywiste. Możecie świetnie mówić po polsku, natomiast na egzaminie nie możecie mówić czegokolwiek i nie możecie mówić w dowolny sposób. Mówić, musicie mówić określone rzeczy w określony sposób, yy, musicie wykonywać określone zadania i musicie mówić to, czego komisja od Was oczekuje. Yy, więc dzisiaj powiem Wam, jak wygląda mówienie, z jakich części się składa, na co zwrócić uwagę. Natomiast w kolejnych filmikach dokładnie opiszę już każdą część, bo mówienie składa się z trzech części i dam Wam już dokładniejsze wskazówki. Więc yy, tak, mówienie zwykle odbywa się w niedzielę. To też musicie, pamię- musicie o tym pamiętać, że egzamin odbywa się przez cały weekend. Większość, yy, większość części odbywa się w sobotę, natomiast mówienie najczęściej jest w niedzielę, ale też jeżeli zdajecie, jeżeli, jeżeli się już zapisaliście, upewnijcie się, kiedy jest mówienie. Czasami jest możliwość zdania wszystkich części jednego dnia, ale zwykle to mówienie jest w niedzielę. To jest jedna ważna rzecz. Druga rzecz, yy, zanim zaczniecie już przedstawiać swoją wypowiedź, to komisja zada Wam kilka pytań takich naturalnych, takich zwyczajnych, typu jak ma Pani na imię, gdzie Pan pracuje, jak długo mieszka Pan w Polsce, po to, żebyście się odstresowali, żebyście zaczęli mówić po polsku, żeby przełamać y, taką, taką blokadę, więc taka rozmowa na początku jeszcze nie jest punktowana. I zanim y, zaczniecie już odpowiadać, y, to macie pięć minut, około pięciu minut na przygotowanie. Czyli dostajecie arkusz egzaminacyjny, zapoznajecie się z zadaniami, z pytaniami i macie pięć minut na przygotowanie. Możecie sobie robić krótkie notatki i te notatki, możecie z tych notatek korzystać podczas prezentacji już przed komisją egzaminacyjną. No i jak, jak wygląda mówienie, jak wygląda ta część, jak, z ilu i z jakich części się składa. Arkusz egzaminacyjny, który możecie znaleźć na stronie, ja Wam ten link mm, zamieszczę na dole w opisie. Przykładowy arkusz, nie wiem, czy tutaj światło jest dobre, o, wygląda w ten sposób. I mamy trzy zadania. Pierwsze zadanie, widzicie tutaj zdjęcie, fotografię i to jest właśnie opis zdjęcia. Opis zdjęcia. Drugie zadanie to jest monolog, czyli wypowiedź na jakiś konkretny temat, a trzecie zadanie to jest dialog, a konkretnie sytuacja komunikacyjna. I zaraz powiem dokładnie, jak te części wyglądają.
Opis zdjęcia. Dostajecie fotografię i musicie ją opisać. Ale opisując zdjęcie, musicie y, pamiętać, żeby opisać wszystkie najważniejsze rzeczy. Czyli musicie powiedzieć, kto jest na zdjęciu, co jest na pierwszym planie, co jest na drugim planie, co jest w prawym górnym rogu, co jest w lewym dolnym rogu. Ta osoba na zdjęciu, jak wygląda, yy, ile ma lat, co robi, jaka jest pogoda, jaka jest atmosfera. Te wszystkie informacje musicie umieścić, zawrzeć w swoim opisie i wasz opis musi mieć ładną kompozycję. Musi być początek, musi być rozwinięcie, musi być zakończenie. Więc to nie jest taki po prostu zwykły opis zdjęcia. Musicie te wszystkie informacje w swoim opisie zamieścić i musicie pamiętać o takich zwrotach typu na pierwszym planie, w tle, w prawym dolnym rogu, w lewym górnym rogu. To jest bardzo ważne, gdy opisujecie zdjęcie na egzaminie. Druga część to jest monolog i dostajecie jakiś temat. To są tematy takie bardzo związane z Waszym życiem codziennym. Opisz swoją rodzinę, opisz książkę, którą ostatnio czytałeś lub czytałaś, opisz swoją ostatnią podróż, opisz swoje mieszkanie. Tego typu monologi, czyli Wy prezentujecie swoją wypowiedź na konkretny temat. No i tutaj podobnie jak przy opisie zdjęcia musicie pamiętać o kompozycji, czyli musicie rozpocząć od właśnie rozpoczęcia, takiego wprowadzenia, potem tekst główny i na końcu podsumowanie. Więc pamiętajcie, że monolog, cokolwiek mówicie yy, czy piszecie, to też dotyczy właśnie pisania, cokolwiek mówicie czy piszecie na egzaminie, to musi być ładnie skomponowane, to musi mieć yy, taką strukturę. Więc monolog. I trzecia część to jest dialog, to jest odegranie jakiejś scenki komunikacyjnej, to znaczy, że Wy wchodzicie w jakąś rolę i jedna osoba z komisji, egzaminator czy egzaminatorka, też wchodzi w jakąś rolę. Na przykład może możecie dzwonić do cukierni i zamawiać tort z okazji urodzin waszej przyjaciółki. Może będziecie musieli przekonać swojego kolegę, że lepiej iść na komedię niż na horror. Więc tego typu rozmowy, w których musicie coś kupić, coś załatwić, coś wynegocjować, przekonać kogoś do czegoś. Krótka scenka, w której Wy wcielacie się w rolę i egzaminator też wciela się w rolę. No i tutaj możecie sobie pomyśleć, aha, opis zdjęcia, monolog, dialog, czyli jeżeli mam monolog, jest powiedzmy ograniczona liczba tematów, to mogę sobie to przygotować wcześniej i nauczyć się tego na pamięć. Absolutnie tego nie róbcie. Bardzo Wam odradzam uczenie się czegokolwiek na pamięć, gdy, gdy przygotowujecie się do egzaminu. Dlaczego?
Bo to jest pułapka i to daje Wam takie złudne poczucie bezpieczeństwa. Jeżeli na przykład nauczycie się na pamięć tekstu na temat swojej rodziny, przyjdziecie na egzamin i okaże się, o, akurat ten temat się trafił, ale komisja może Wam zadawać jakieś pytania. Coś może pójść inaczej, coś może Was zaskoczyć, to jest jedna rzecz, więc wtedy, wtedy w panice zwykle yy, no, dzieją się jakieś niefajne rzeczy. A poza tym komisja to są zwyczajni ludzie, którzy naprawdę są zainteresowani tym, co Wy mówicie. Więc jeżeli Wy przychodzicie i mówicie jak automat, jak płyta, to to jest tak naprawdę brak szacunku dla tych osób, które siedzą po drugiej stronie i są szczerze zainteresowane Wami, Waszą historią i tym, co mówicie. Więc jeżeli przyszła Wam do głowy taka myśl, żeby się nauczyć na pamięć tekstu, jak wiersza, nie róbcie tego, bo to nie jest dobre dla Was, to nie jest dobre, nie, nie sprawicie tym dobrego wrażenia. To będzie bardzo negatywne wrażenie. I co jeszcze chciałam powiedzieć? Pokażę Wam tematy, które są w, które były, które są w teście, który pojawił się niedawno na, na stronie Certyfikat Polski. Yy, Zdjęcie, które tutaj widzicie, to jest kobieta, która maluje jakiś obraz, yy, może to są zajęcia plenerowe ze sztuki. Yy, To jest pierwsze zadanie. Drugie zadanie, yy, monolog. Rzeczy, bez których trudno byłoby mi żyć. Proszę opisać przedmioty, bez których pani, pan nie może wyobrazić sobie życia. Proszę uzasadnić swoją wypowiedź. Więc to jest monolog. Natomiast scenka komunikacyjna, czy ten dialog, który musicie odegrać, to jest yy, właśnie ta sytuacja z urodzinami. Pani, pana znajoma ma niedługo urodziny, planuje pani, pan zrobić jej niespodziankę i zamówić tort. Dzwoni pani, pan do cukierni i ustala szczegóły zamówienia. Więc w ten sposób wygląda mówienie na certyfikacie. Składa się z trzech części. Opis zdjęcia, monolog i dialog. Nie możecie czy nie powinniście mówić w dowolny sposób i na dowolny temat, tylko musicie bardzo trzymać się tego, czego komisja od Was oczekuje. No i to wszystko z takich ogólnych rzeczy, natomiast szczegóły, czyli jak opisać zdjęcie, jak zaprezentować monolog, jak odegrać scenkę komunikacyjną, to będę mówić w kolejnych, w kolejnych lekcjach, w kolejnych filmikach. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało pytajcie, czy, me-, czy mailem, czy w komentarzu, postaram się na wszystkie pytania odpowiedzieć. To wszystko na dzisiaj i do zobaczenia w kolejnej lekcji. Cześć!